Perełka. P jak perełka. P jak Przemek, P jak Przemas. Ja nigdy nie zapomnę tego, co wszyscy chyba przeżyliśmy w Stambule i to nie tylko my, którzy siedzimy tutaj, ale wszyscy ludzie, którzy są też tutaj teraz po drugiej stronie kamer.
Przemek, sorry, że to, to dobre brawo dla Oli. Ratowniczki naszej.
Dla naszej ratowniczki, tak?
Tak, dla Oli.
Która tam siedzi.
Oli,
Ola.
bez Oli to by, by Przemka nie było.
Skończyło, to się skończyło, ale jest przyjaźń. Koledzy i koleżanki nie opuszczą mnie. A to jest najważniejsze, że jesteśmy nadal przyjaciółmi.
Wiecie, po co mi jest ta bransoletka? Ponieważ patrząc na nią, za każdym razem będę wspominał was. No.
A u ciebie.
W tej bransoletce jest każdy z was.
Ja też.
Przemek.
Przemek, proszę cię, nie wariuj tutaj.
O, tak?
Nie wariuj, Przemek. Nie rób tutaj głupstw. Nie, nie, Przemek, wszyscy!
Dziękuję wam bardzo. Dziękuję, że, że jesteście przyjaciółmi.
Wyższy pyszy. My wsparcie.
Wszyscy. Było cudownie. Słuchajcie, myślę, że to była trudna i chwilami dramatyczna, ale wspaniała podróż. Jesteście wspaniali! Mićki!
Chodź, chodź, chodź.
Chodź do nas, przytul się. Wszyscy tańczymy.
Proszę.
Paweł, ile za poduszkę, którą wybrałeś?
Seks, seks.
Pro, czy ty mi coś proponujesz?
Nasza podróż dobiegła końca, ale koniec zawsze jest nowym początkiem. Nasza przyjaźń trwa, utrzymujemy kontakt i cieszymy się, że mamy siebie nawzajem.
Ty pięknie wyglądasz.
Dziękuję, ty też pięknie wyglądasz.
Kilka miesięcy po zakończeniu zdjęć do programu Daria i Przemek zostali parą. Paulina ma nowego chłopaka.
O, super, kochanie.
Agnieszka i Tomek nadal są razem, a Bartek i Paweł nadal szukają swoich wielkich miłości.
Godziu!